Cześć, witajcie, z tej strony alekso 2010, a to jest kolejny odcinek z budowania levelu 7. Oglądacie go najpewniej gdzieś koło 20, 3 godziny po obejrzeniu tamtego filmu, około, więc super. <clears throat> I dzisiaj będzie budować już tak zwykłe połacie ogólne tego poziomu, więc będzie pusto. Więc mamy za zadanie tylko wypełnić dół i zbudować kilka małych wysp, więc bardzo prosty odcinek i pewnie bardzo szybki. Dobra, lecimy. Lecimy na samo dno. Okej, tutaj, tak jak tam, najpierw wypełnimy kilka luk na zmianę koblem. A, nie umiem budować. Nie umiem w zamianę. Technikę zamiany pod wodą. O, tu się w ogóle wylało, czyli tu nie ma barier bloka. Dobra, to już uzupełniam. Okej. Czyli pewnie tutaj na górze też nie ma, bo ja używam tego samego template'a. Oj, tam nie wiem, dobra. Okej. Dobra, jakieś no, te takie półwyspy tutaj będzie nawet trochę gęściej. Tutaj, w tym miejscu zrobimy takie trochę gęściej, takie mikroszczeliny, o tak, żeby jakoś wypełnić ten czas ekranowy. Żeby wypełnić czas ekranowy, dokładnie. Więc zrobimy coś w stylu takich kanionowych skał. To jest pod wodą, więc to w sumie może być bardzo takie, bardzo wręcz losowe. Nie wiem, czy byliście kiedyś pod wodą, ale ja byłem i skały generalnie pod wodą są dość takie losowe, nie są wcale jakoś tak bardzo ładnie ułożone. To takie mikrogroty też mogą tu być na przykład. Wypełnione na przykład, a nie, tym nie mogą być, dobra. Ale właśnie mogą być takie, bo wy może nie byliście, ja byłem pod wodą kilka razy na nurkowaniu, nurkowaniu, w sumie na wszystkim byłem. Poza nurkowaniem z butlą, bo trzeba mieć uprawnienia na to, a mi się nie chce robić. Jestem bardzo leniwym człowiekiem. Ale nie, na jakichś płytszych głębokościach pokroju 5-6 metrów byłem i tam się faktycznie skały układają bardziej w taki sposób. Tak. Więc taki dość losowy sposób. Nawet sobie zrobiłem base template, żeby to już fajnie się kopiowało, bo nie może być przecież takie samo dno. Przynajmniej muszą być na zmianę, przynajmniej 4 różne dna. Dobra, teraz sobie wymienimy trochę tych bloków.
A, i w niektórych miejscach będzie głębiej. Czyli tak jakby będzie to samo, ale będzie głębiej. To co 5 chunków w poziomie będzie się zmieniała głębokość o 20 kratek. Zrobimy coś takiego. Więc dość głęboko. <coughs> Znowu noc. Oj, znowu pisanie bez patrzenia na klawiaturę. Okej. Nawet mi to wyszło, dobra. Więc teraz trzeba zbudować jakieś wyspy, gdzie są bariery. Więc pierwszą wyspę oddalimy gdzieś tak od brzegu. O, coś takiego. Będzie na miniaturkę. Fajnie wyglądać. Więc tak jak mówiłem, dzisiaj bardzo szybki. Ten odcinek, który teraz oglądacie, jest jednym z szybszych. Bo jak widzicie, mamy bardzo mało do roboty. A wszystko, co chcieliście wiedzieć o poziomie 7, powiedziałem wam już tam. Więc nie wiem, co wymyślę, żeby było chociaż 6 minut. Nie wiem, może już jest 6 minut, nie wiem. <coughs> Nie, to jest akurat zbyt proste. Jak widzicie, ja już ukończyłem to dosłownie. Dosłownie więcej czasu mi zajmie zrobienie miniaturki na to. <laughs> A, i wyspy będą co jakiś czas, nie będą tak ciągle, ale będą co jakiś czas. A, bo jeszcze dół wyspy musimy zrobić. Właśnie tak spojrzałem na tamtą wyspę tam. Sobie pomyślałem, że trzeba jeszcze dół wyspy zrobić, żeby to fajnie wyglądało. Huh. Ta jest mniejsza, więc będzie miała też taki mniejszy ten dół, tylko taki. No, trochę dłuższy ogonek. Nie, akurat taki krótszy pasuje do tej wyspy. <coughs> Dobra. No i proszę bardzo, level 7 skończony. Mogłem to zrobić na jednym filmiku, zamiast dzielić to na dwa. Nie wiem, mogę z wami jeszcze chwilę pogadać, żeby mieć jakikolwiek czas dłuższy. Albo zejdziemy jeszcze na dół i pomyślimy, co dodać. Możemy zrobić coś mniej płaskiego, więc dobra, to jednak trochę urozmaicimy kształty.
Generalnie Thalassofobia chyba będzie jednym z takich fajniejszych leveli u mnie na mapie, bo będzie nie dość, że dawała ci nieograniczone zasoby wody migdałowej, bo to jest ocean dosłownie wypełniony krystaliczną wodą. Nie pamiętam dokładnie z opisu, czy można ją pić. Możecie mi przypomnieć, ale w razie czego, jeżeli nie można jej pić, to po prostu będzie używana jako woda trująca. Dosłownie. Jakoś to oskryptuję, nie wiem jak, ale woda z levelu 7, jeżeli nie jest zdatna do picia według raportu, to i też nie będzie zdatna do picia. Będziecie mogli jej używać do otruwania wrogów. Nie wiem, mostek taki jakiś kamienny zbudować? W sumie dobra. Jakiś taki kamienny mostek zbudujemy. No i ej, nawet lepiej tak wygląda. Na początku myślałem, że to będzie jakieś takie słabe i będzie słabo wyglądać. Widzę, że dziura wody została gdzieś, tutaj gdzieś. O, uzupełniłem ją właśnie. <clears throat> No i super, właśnie ukończyliśmy level 7. Chyba coś tu jeszcze pływa. Pewnie pod wodą coś. Dobra, więc tak. Ja byłem alekso 2010, to był level 7, który właśnie zakończyliśmy. Jeżeli wam się spodobało, dajcie lajka, suba, napiszcie komentarz. Zróbcie, co tam chcecie. Jeszcze raz się z wami żegnam jako alekso 2010. Trzymajcie się. Cześć!